No dobra, to zaczynamy. Jedziemy z tym koksem. <laughs> Dzień dobry. Dzień dobry, witajcie. Z tej strony Aleksandra Wejdelek-Bziuk. Jestem adwokatem. Prowadzę kancelarię adwokacką w Warszawie. W sieci działam jako adwokat kobiet, prowadzę bloga adwokat kobiet kropka p l i dzielę się na nim swoją wiedzą i doświadczeniem w zakresie praw kobiet, prawa pracy, prawa ubezpieczeń i prawa rodzinnego. Jeżeli jeszcze mnie nie znacie, to miło mi, że wpadliście. Dajcie proszę znać, czy mnie widać i czy mnie słychać, bo ja mam zawsze problem z tymi technikaliami. Mam tutaj kiepski internet w kancelarii, także czasami yy, przez to bywa gorzej. Więc będzie mi miło, jak się przywitacie. Dajcie znać, skąd tutaj do mnie trafiliście. Dzisiaj będziemy mówić o prawach rodziców w pracy. Dzisiaj rozmawiamy o prawie pracy, czyli o tym, jakie uprawnienia przysługują osobom zatrudnionym na umowie o pracę. O innych aspektach przy innej okazji. Dajcie znać. O, Ania mówi, że, że chyba mówi, że, że mnie widać. Tak, cześć Ania, słychać mnie, mam nadzieję. Dzień dobry. Słuchajcie. Um, oczywiście jak zwykle powtórka będzie dostępna. Zawsze pytacie, czy będzie dostępna powtórka, więc od razu mówię, że będzie dostępna. Na pewno będzie na YouTubie i wrzucę ją na pewno na bloga, ale nie obiecuję, że dzisiaj. Więc jeżeli nie zdążycie obejrzeć, to będzie można obejrzeć później, tylko wiadomo, że na powtórce nie można zadawać pytań. No dobra, o fajnie, dziękuję, że potwierdziłyście, że widać i słychać. Fajnie. Jest nas już całkiem sporo, więc zaczynamy. Oczywiście, jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, to pytajcie. Jeżeli tylko będę mogła, to będę odpowiadać. Chociaż oczywiście, jak zawsze przypominam, że takich indywidualnych konsultacji przez internet i na forum nie udzielam. Żeby komuś indywidualnie doradzić, to muszę się z nim spotkać, porozmawiać. Może być online, może być w kancelarii, ale w indywidualnych sprawach zapraszam na konsultacje. No dobra, słuchajcie, no to zaczynamy. Zacznę trochę od końca, czyli przypomnę, że już w zeszłym tygodniu mówiłyśmy trochę, mówiliśmy, mówiłyśmy trochę o uprawnieniach rodzicielskich, bo opowiadałam Wam w zeszłym tygodniu o uprawnieniach związanych z tym, jak mama karmi piersią, czyli pierwsza jakby grupa uprawnień rodzicielskich to jest ta związana z karmieniem piersią, na czele oczywiście z przerwą na karmienie. Dzisiaj nie będę już o tym więcej mówić, jeżeli nie oglądałyście live'a z zeszłego tygodnia, to Was zachęcam do obejrzenia powtórki, jest na blogu. Um, Natomiast warto sobie o tym e, może pamiętać. Drugą, drugim takim uprawnieniem, o których też już wspominałam wcześniej, to jest możliwość skorzystania z obniżenia wymiaru czasu pracy. Bardzo dużo kobiet e, po powrocie z urlopu macierzyńskiego czy wychowawczego trochę się obawia, że taki, takiego skoku na główkę, takiego skoku na głęboką wodę, że po prostu od razu przyjdę i od razu będę musiała cały etat pracować. No i takim wyjściem naprzeciw, czy takim po prostu półśrodkiem jest możliwość powrotu na niepełną część, na, na jakąś część etatu.
I o tym też był już kiedyś osobny live, więc jeżeli Was interesuje, to zapraszam Was na, na bloga, tam on jest zalinkowany. No ale pamiętajcie, że przez trzydzieści pięć miesięcy macie możliwość skorzystać z takiego uprawnienia, jeżeli nie korzystacie z wychowawczego. A jeżeli korzystacie, to to odpowiednio krócej, łącznie przez trzydzieści pięć miesięcy. No jak już do tej pracy wrócicie, no to pojawiają się kolejne, mm, kolejne takie, powiedzmy nie problemy, ale kolejne takie kwestie, którymi należałoby się może zainteresować, żeby tym nasze małe dziecko no, nie było całymi dniami samo w domu. Ja wiem, że na pewno macie mnóstwo takich e, przemyśleń e, i się boicie, bo ja też mam dwoje małych dzieci, więc e, żaden z nich jeszcze nie skończył czterech lat. Więc, więc ja mam sama mnóstwo takich przemyśleń i takich różnych rozkminek, czy to jest na pewno dobrze dla moich dzieci, że ja chodzę do pracy. I ja wiem, że w ogóle no, mamy takie pokutujące przeświadczenie, że dziecko jest zaopiekowane i mama jest dobrą mamą tylko wtedy, kiedy z nim siedzi w domu. No ale wiecie, no jakby świat jest taki, jaki jest. Te uprawnienia rodzicielskie takie rozbudowane, jakie mamy teraz, to nie są tak naprawdę na osi czasu zbyt długo w naszym systemie prawnym. I nam troszeczkę tak wmówiono, że my musimy siedzieć z tym dzieckiem, dając nam te długie uprawnienia, prawda? Bo jak kiedyś było trzy miesiące urlopu macierzyńskiego, to nikt nie miał pretensji do mamy, że ona wraca do pracy po tym okresie, a teraz ym, mamy dwanaście miesięcy zasiłku macierzyńskiego i potem chcesz iść do pracy i okazuje się, że, że coś jest z tobą nie tak, no nie? Więc ja, wiecie, ja mam na ten temat y, zdanie takie, że to jest decyzja każdej mamy, więc jeżeli ty masz taką, podejmujesz taką decyzję, że masz ochotę wrócić do pracy wcześniej nawet niż, pod, niż na koniec urlopu macierzyńskiego, to to jest tylko i wyłącznie twoja sprawa. A jeszcze będę o tym mówić chyba w przyszłym tygodniu, bo to jest w ogóle inny temat ciekawy. Więc jak już wrócisz do tej pracy, to sobie myślisz tak, że no fajnie by było jednak w tej pracy może nie siedzieć po dwanaście godzin. Więc jeżeli nie skorzystałeś z, tego, z tej możliwości obniżonego wymiaru, wymiaru czasu pracy, no to pamiętaj, że bez Twojej zgody pracodawca nie może kazać Ci pracować w danym dniu więcej niż osiem godzin. To jest takie uprawnienie, ono wynika z kodeksu pracy, które przy takich systemach pracy, na przykład zmianowych albo równoważonym systemie czasu pracy, często jest pomijane. Czyli mama po prostu wraca do pracy i automatycznie wpada w taki rytm dwanaście na dwanaście albo dwanaście tam cztery, potem dwanaście przerwa, potem znowu dwanaście i okazuje się, że jakby dwanaście godzin jest poza domem. Nawet jeżeli obniży wymiar czasu pracy do siedmiu ósmych, no to nadal jest poza domem bardzo, bardzo długo. Już widzę, że na Facebooku się tnę, no ale trudno.
I teraz w takiej sytuacji co można by było zrobić? No, trzeba zgłosić do pracodawcy, że nie chcesz pracować dłużej niż osiem godzin dziennie. I co jest tutaj istotne, to to, że zachowujesz prawo do wynagrodzenia za pełen etat. To jest taka, no, to jest taki trochę pstryczek w nos dla pracodawców i wcale się nie dziwię, że oni się nie są super szczęśliwi z tego powodu, że to tak wygląda i że mają takie obciążenie dodatkowe. No ale tak to jest, jeżeli, jeżeli masz małe dziecko do lat czterech, no to pracodawca nie może wymagać od Ciebie, żebyś pracowała więcej niż osiem godzin na dobę. Następna kwestia. Jeżeli ktoś mnie ogląda na Facebooku, a widzę, że jest kilka osób, to moglibyście dać znać, czy Wy w ogóle mnie widzicie, czy się zacięłam, słyszycie mnie, jak to wygląda. Bo po prostu jakiś tutaj widzę czarny ekran. <laughs> I trochę się obawiam, co się tutaj stało. Dobra, idziemy dalej. Jeżeli... Więc to jest pierwsza rzecz, czyli te osiem godzin. Druga rzecz, podobna, to jest cała taka grupa uprawnień, która co prawda nie daje dodatkowego prawa do zachowania za nie wynagrodzenia, ale bez Twojej zgody pracodawca nie może, uwaga, nakazać Ci pracy w nadgodzinach, nakazać Ci pracy w porze nocnej, ani wysłać Cię w delegację. Te trzy rzeczy ym, mają taki sam mechanizm funkcjonowania. Czyli po pierwsze, może z nich, jeżeli oboje rodziców pracuje, to z tego uprawnienia może korzystać tylko jeden z nich. Czyli jeden rodzic jest tym, który zawsze zostaje w domu, zawsze jakby jest do dyspozycji do opieki nad dzieckiem, a drugi rodzic może normalnie, jakby ma obowiązek normalnie pracować. Czyli tylko jeden z rodziców może skorzystać z danego uprawnienia. Żebyście mnie dobrze zrozumiały, są trzy jakby uprawnienia. Jeden nadgodziny, druga to pora nocna, trzecie to delegacje. Z każdego z tych trzech może skorzystać jeden z rodziców. Jeden z rodziców. Czyli jeżeli na przykład mama oświadcza pracodawcy, że nie będzie korzysta- nie będzie, nie zgadza się na wysyłanie jej w delegację, to już tata nie może z tego uprawnienia skorzystać. Jeżeli mama się nie zgadza na porę nocną, to tata nie może z tego uprawnienia skorzystać, ale co do każdego z nich osobno, czyli to też nie jest tak, że one jakoś w pakiecie występują, tylko co do każdego z nich możecie zadecydować. Na przykład może zadecydować, że zgadzasz się na pracę w porze nocnej, no bo pracujesz na przykład w, nie wiem, jakimś sklepie, który ma nocne zmiany, więc trochę głupio by było, gdyby się nie zgadzała na porę nocną. Natomiast nie zgadzasz się na przykład na nadgodziny. I teraz osobno co do każdego z tych punktów musisz oświadczyć i to oświadczenie składa się do, do akt pracowniczych, czyli to nie jest tak, że co do każdego, co do każdej, nie wiem, delegacji decydujesz, czy za każdym razem decydujesz o pracy w porze nocnej, tylko składasz takie oświadczenie do akt pracowniczych.
Pamiętajcie, że nadgodziny to nie tylko nadgodziny tak jakby dzienne, ale też tygodniowe i miesięczne, czyli w żadnym wymiarze nie można jakby przekraczać tych nadgodzin, jeżeli nie wyrażasz na to zgody. Marta pyta, co jeżeli mama jest na urlopie wychowawczym, to tata może w porze nocnej czy na delegację? Jeżeli mama jest na urlopie wychowawczym, to tata może skorzystać z tych uprawnień sam, czy też może oświadczyć, że właśnie nie będzie jeździł delegacji. I wiem, że tutaj część pracodawców, wiem o tym, że jest taki problem, że część pracodawców mówi, że to uprawnienie nie przysługuje, bo mama jest na urlopie wychowawczym, ale to jest nieprawda. E, oczywiście to nie wynika wprost z przepisu, żebyśmy miały sprawę jasną. To, o czym ja mówię, to głównie wynika z komentarzy, z jakichś takich, wiecie, orzecznictwa, tak? Czy komentarzy obudowanych na orzecznictwie. Nie wynika to niestety wprost z przepisu, ale, no ale jakby to jest dla wszystkich jasne i wszyscy jakby w ten sam sposób to interpretują. Czy na macierzyńskim również to tak samo wygląda? No, jeżeli jesteś na macierzyńskim, no to tak samo jak na wychowawczym. Czyli jeżeli masz malutkie dziecko w domu, to tata, jesteś na urlopie macierzyńskim, to tata może... Słyszycie karetkę, moja kancelaria jest nad pogotowiem, także czasem słychać karetki. Czy jeżeli ty jesteś na macierzyńskim, to tata może oświadczyć w pracy, że on nie będzie korzystał z, że nie, że nie zgadza się na pracę w porze nocnej na przykład, albo że nie zgadza się na pracę yy, w nadgodzinach. Um, Ania pisze, u mnie to tak wygląda, że pracodawca jakby mnie chciała zostać na dwanaście godzin, to powie, że mogę się zwolnić i tyle. No, yy, słuchajcie, ja wiem, że to jest tak, że ze względu na pracę, że jakby z punktu widzenia pracodawców, to te uprawnienia są absurdalne. Na pewno to czujecie, że jeżeli pracodawca na przykład prowadzi wielkopowierzchniowy sklep i jest praca w jakiś sposób zorganizowana, określony, czyli nie wiem, są trzy zmiany po dwanaście godzin, jest cały grafik ułożony i yy, jedna mama przychodzi i mówi tak, ja się nie zgadzam na nadgodziny, na pracę w porze nocnej i nie zgadzam się pracować więcej niż osiem godzin na dobę. No i ten pracodawca jakby no, ma taką pracownicę, ona mu nie leży, chętnie by się jej pozbył. I tutaj uwaga. No, w takich sytuacjach mamy tak naprawdę dwa narzędzia, żeby się bronić. Pierwsze narzędzie, łatwiejsze do wykorzystania, yy, jakby ja go nie lubię ze względu na to, że ono jest takie bardzo polskie, <laughs> ale to jest po prostu donos do Państwowej Inspekcji Pracy. Telefon do Państwowej Inspekcji Pracy, czy mail, czy pismo. Przyjdą inspektorzy na kontrolę i bardzo szybko pracodawcy wytłumaczą, że tego typu postępowanie będzie mogło skutkować nałożeniem na niego kary do, do trzydziestu tysięcy złotych za każde naruszenie. Więc no, niebagatelna kwota, jakby tak popatrzeć w skali, prawda, na przykład miesiąca czy roku. Natomiast druga metoda, no gdyby już do tego zwolnienia doszło i gdyby pracodawca, nie wiem, rozwiązał z tobą stosunek pracy i powiedział, że nie zgadza się na taką pracę i jakby zwalnia cię z tego powodu, że jesteś nieelastyczna, słaba i ogólnie to on nie chce takiego pracownika, no to to jest dyskryminacja ze względu na macierzyństwo i myślę, że pozew o odszkodowanie w takim wypadku, czy pozew o przywrócenie do pracy na poprzednie stanowisko jak najbardziej będzie zasadny.
Z tym, że oczywiście trzeba to udowodnić, tak, że zostałam zwolniona ze względu na to, że jestem mamą i chciałam korzystać ze swoich ustawowych uprawnień, a nie z jakiegoś innego powodu. Jeżeli pracodawca jest sprytny, ma obsługę prawną, to być może yy, zwolni cię tak naprawdę z jakiegoś innego powodu, w sensie ukryje ten powód prawdziwy, czyli chęć korzystania z uprawnień. Hmm, Arkadiusz pisze powodzenia na live. No dziękuję bardzo. Dzisiaj mamy osiemnasty odcinek tej serii, więc już trochę tych live'ów za mną. Pewnie jeżeli oglądacie mnie od jakiegoś czasu, to wiecie też, że coraz mniej się tym stresuję i jakby te live'y są, idą, idą coraz płynniej. Początkowe były straszne. Więc jeżeli jakby Was interesuje temat na przykład właśnie obniżenia wymiaru czasu pracy, to na ten temat był już live, ale było to dawno temu i byłam o wiele bardziej zestresowana, więc jest trochę bardziej poważny. No dobra, czy macie jakieś pytania do tych delegacji, pór nocnych i nadgodzin? Jeszcze o porze nocnej. Słuchajcie, jak sprawdzić, co to jest pora nocna, bo to jest też tak, że pora nocna powinna być określona w danym zakładzie pracy, w regulaminie pracy najczęściej. I tam powinno być napisane, jakie godziny są uznawane w danym, zakre- za, w danym zakładzie pracy za porę nocną. Czasem jest to na przykład od siódmej, od dwudziestej pierwszej do siódmej, a czasem jest od dwudziestej, od dwudziestej pierwszej do siódmej to trochę za dużo godzin. Od dwudziestej drugiej do na przykład do siódmej albo od dwudziestej pierwszej do szóstej, więc sprawdźcie, bo, bo regulamin pracy powinien o tym mówić. Jeżeli nie mówi, to wtedy dopiero sięgamy po te takie ustawowe godziny nocne. Okej, no i słuchajcie, więc jeżeli nie macie co do tego pytań, to lecimy dalej. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć o trzech rzeczach. Pamiętajcie o tym, że jeżeli macie, ma- macie małe dziecko, yy, i teraz tak, te wszystkie nadgodziny, pory nocne, delegacje, praca powyżej ośmiu godzin, one przysługują rodzicom, którzy mają dziecko do lat czterech. Więc nawet yy, dosyć długo, nie tylko prawda, tuż po porodzie, ale do lat czterech, do ukończenia przez dziecko czterech lat, yy, możecie z tych uprawnień yy, korzystać. Natomiast jeszcze później yy, możecie skorzystać z innych rzeczy. I pierwszą rzeczą, którą chciałam Wam przypomnieć, bo pewnie o tym wiecie, ale zawsze warto przypominać, w każdym roku przysługują dwa dni opieki na dziecko. Dodatkowe, poza zwolnieniami, poza urlopami, poza wszystkim innym przysługują dwa dni opieki na dziecko, które możecie wykorzystać w sposób nagły, nieprzewidziany i pracodawca jest związany z wnioskiem o udzielenie tych dwóch dni opieki. To są dwa dni opieki łącznie dla obojga rodziców, łącznie na wszystkie posiadane <laughs> dzieci, na całe posiadane potomstwo. Czyli to się nie, jakoś nie mnoży, tak? Nie, nie ma z każdym kolejnym dzieckiem coraz więcej. Natomiast to są takie dwa dodatkowe dni i szczególnie pamiętajcie o tym w tym pierwszym okresie, kiedy mama jest na urlopie macierzyńskim albo wychowawczym, to tak naprawdę nie ma możliwości skorzystać z tych dni i fajnie przypominać o tym tacie, żeby wykorzystał, no bo tylko tata może realnie z tych dni w tym czasie skorzystać, tak? No bo mama jest i tak na urlopie. Pamiętajcie też, że jeżeli wasze dziecko się rozchoruje, to macie możliwość skorzystania ze zwolnienia na opiekę nad nim jako dzieckiem chorym. Już o tym był kiedyś live, więc nie będę jakoś tego mocno tutaj rozwijać, ale pamiętajcie, pamiętajcie o tym, że można z takiego uprawnienia skorzystać łącznie przez sześćdziesiąt dni w roku, więc całkiem sporo, chociaż jeżeli macie chorowitka, to w sezonie może nie wystarczyć, no ale zawsze jest to jakieś dodatkowe wsparcie. I również pamiętajcie o tym, że jest coś takiego jak zwolnienie na dziecko zdrowe. To jest taki trochę skrót, bo to tak naprawdę nie jest zwolnienie, ale jeżeli by się tak zdarzyło, jak na przykład niedawno było, tak, że zostały zamknięte szkoły z powodu strajku, ale może być też inny powód, może być jakieś zalanie, może być awaria ogrzewania w szkole czy przedszkolu, to pamiętajcie, że możecie też skorzystać z takich, takiego zasiłku opiekuńczego na dziecko zdrowe. Wtedy się składa odpowiednie oświadczenie i można z takiego zwolnienia, z zasiłku właściwie na ten okres skorzystać. To się wysyła wtedy za pośrednictwem pracodawcy do zusu. Patrycja pyta, a co odnośnie uprawnień, gdy praca jest wykonywana jako dyspozytor w systemie dwa dni na cztery? Mój partner tak pracował i nie mógł się dogadać z pracodawcą o zmianę systemu pracy na osiem godzin dziennie. No, to są bardzo trudne tematy, no bo tak, z jednej strony hmm, pracodawca ma obowiązek tak zorganizować pracę, żeby tata mógł korzystać z, z tych uprawnień rodzicielskich. Z drugiej strony oznaczałoby to, że musiałby zatrudnić tatę na jakąś część, pewnie w praktyce musiałby zatrudnić drugiego pracownika na, na część etatu, żeby tata mógł z tych uprawnień korzystać. No tutaj jakby nie mam innej, innej porady niż to, co wcześniej mówiłam, czyli że po prostu albo P I P, albo sąd, no i tyle. Tutaj jakby trzeba rozmawiać, uprawnienia są, natomiast no, realna możliwość z nich skorzystania tak naprawdę zależy w bardzo dużej mierze od tego, z jakim mamy, mamy do czynienia pracodawcą. I ja mam doskonale tego świadomość, że jeżeli my mówimy o dużym zakładzie pracy, takim jak jakaś, jakiś urząd, albo właśnie supermarket, albo no nie wiem, jakaś fabryka, to tam tak naprawdę jest łatwiej o wiele skorzystać z tych uprawnień, niż na przykład w małej rodzinnej firmie, gdzie jest dwóch pracowników i każdy robi co innego. Hmm. Martyna pyta, czy te sześćdziesiąt dni na wszystkie dzieci yy, i co później, jak dziecko jest chore. No, co później, to tego nie wiem, yy, nianie trzeba wziąć niestety. sześćdziesiąt dni na wszystkie dzieci, czyli masz sześćdziesiąt dni w roku i możesz je wykorzystać jeden raz. Oczywiście w częściach. Jest na ten temat osobny live cały, więc tam opowiadam w ogóle w szczegółach bardzo dużo o tym, więc zajrzyjcie na YouTube'a. Jeśli mama jest na macierzyńskim, to i praca po osiem godzin przez tatę obowiązuje tylko przy umowie o pracę. Wszystko, o czym ja dzisiaj opowiadam, to dotyczy umów o pracę, więc jeżeli masz umowę albo twój partner umowę zlecenia, albo jest na własnej działalności, albo nie wiem, pracuje jeszcze w jakimś innym systemie, to nie ma żadnych uprawnień. Jest dzika Amerykanka.
Więc dlatego pracodawcy, rozumiecie, teraz nie chcą <laughs> zatrudniać na umowę o pracę, no bo potem mają takie problemy, nie? Pracowników, którzy jakieś skargi mają, pretensje, coś by chcieli. A jak mają umowę zlecenia, to nic im się nie należy. <laughs> No dobra, słuchajcie. I teraz tak. Zalinkowałam Wam na Facebooku, przypominam, że jest do pobrania taki e-book Mama wraca do pracy, jest totalnie za darmo. Ma kilkanaście stron i tam wszystkie te uprawnienia pracownicze mm, związane z ochroną zatrudnienia po, po urlopach macierzyńskich i wychowawczych omawiam. Zachęcam Was do tego, żebyście zajrzały na bloga, bo tam jest naprawdę już te wszystkie problemy, to wszystko, co dzisiaj opowiadałam, to jest już w szczegółach opisane, omówione i były też live'y na, te, na różne z tych tematów, więc zachęcam Was, żebyście zgłębiły na moim blogu te tematy, które Was interesują. w w w kropka adwokat kobiet kropka p l, łatwo do zapamiętania, łatwo do wklepania, więc dacie sobie radę. Niestety nie mogę Wam zrobić tego takiego zit na Instagramie, bo mam za mało followersów. Możecie mi pomóc, żebym miała więcej, polecając. Jeżeli nie macie więcej pytań, to będę dziś, na dzisiaj kończyć. Dajcie mi znać, czy Wam się podobało, czy to jest dobre tempo, dobry poziom dla Was, czy Was tego tematy, te tematy interesują. W przyszłym tygodniu sobie pomyślałam, że porozmawiamy o pracy na urlopie macierzyńskim i o tym, czy można zrezygnować z urlopu macierzyńskiego, bo to jest w ogóle kontrowersja nad kontrowersją. I o pracy trochę o, na urlopie wychowawczym, bo to też się często te pytania pojawiają. No dobra, to jak nie macie więcej pytań na dzisiaj, to bardzo serdecznie Wam dziękuję za tak... No, o przerwach na karmienie było w zeszłym tygodniu, Justyna. Więc y, zapraszam na bloga. Pierwszy post od góry jest live zapisany z zeszłego tygodnia o przerwach na karmienie. Y, Słuchajcie, więc bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia. Dziękuję za liczny udział i pytania. I y, pozdrawiam Was serdecznie. Miłego dnia.